Widoczna na zdjęciu gilotyna to Czerwona Wdowa, symbol tego, co wycierpieli katowiczanie podczas II wojny światowej. Wszyscy wiemy, że w czasie wojny Niemcy prześcigali się w pomysłach, jak szybciej i wydajniej pozbywać się ludzi. Więc w Katowicach wpadli na pomysł, który znany był od ponad dwóch wieków. Gilotyna. W czasie wojny zatrzymani, którzy byli przetrzymywani w więzieniu w Katowicach na ulicy Mikołowskiej, mieli powody do obaw, dlatego że to niemieckie nazistowskie więzienie słynęło z tego, że wszystko załatwiano na miejscu. Podobno nazwę gilotyny Czerwona Wdowa zaproponował sam szef gestapo rejencji katowickiej Rudolf Mildner. Czerwona, bo taki kolor miała od płynów, które wyciekały z ludzi, a wdowa, bo dzięki niej powstało mnóstwo wdów. Konstrukcja urządzenia mającego 2,3 metry była bardzo prosta. Na drewnianych belkach zawieszano 50-kilogramowe ostrze, które spadało na ofiarę za pociągnięciem sznurka. Osoba, która była skazana na taką gilotynę, była zabierana z celi do magazynu ubrań, gdzie kazano jej oddać wszystko, co miała na sobie, dlatego że ubrania też jeszcze się mogły hitlerowcom przydać. Następnie ofierze golono głowę, a po położeniu się na tej gilotynie głowę wciskano w specjalne dyby, a ręce przywiązywano. Po wszystkim ciało pakowano, a następnie w ciągu kilku godzin wysyłano do obozu Auschwitz, gdzie znajdowało się krematorium. Do roli kata zatrudniono Augusta Kostelera. Czy zgłosił się do tej pracy sam, czy został do niej zmuszony? Nie wiadomo. Natomiast po wojnie był tak bardzo prześladowany, że w końcu postanowił sam z sobą wiemy co. Szacuje się, że za jej pomocą ścięto co najmniej 550 osób. Mężczyzn, kobiet, dzieci. Tak, dzieci, dlatego że najmłodsze ofiary miały po 13-14 lat. W styczniu 1945 roku Niemcy, wiedząc, że przegrali i obawiając się, że Czerwona Wdowa będzie teraz wykonywała egzekucję na nich, wywieźli ją na cmentarz parafialny w Bogucicach i tam zakopali. Miesiąc później złapano niemieckiego strażnika, który wszystko wyśpiewał, i gilotynę odkopano. Przez wiele lat znajdowała się w różnych miejscach. Dziś można oglądać ją na wystawie w Muzeum Śląskim.